Ludziska mi piszą, kiedy film o trzecim odcinku She-Hulk. Tam niewiele się stało, taki tam prawniczy procedural. Ale w sumie tak normalnie ja jestem prawnikiem. A jak możecie wiedzieć, z serialami takimi bardziej specjalistycznymi jest zwykle ten problem, że jak oglądają je ludzie, którzy wykonują faktycznie te zawody, to mają niezłą bekę. I ja na przykład mogę sobie pruć ze śmiechu, oglądając Skazaną na T V N-ie, gdzie w składzie sędziowskim siedzą ludzie w togach radców prawnych. Albo być smutny, że w Diagnozie sąd rejonowy w Rybniku był grany przez sąd okręgowy w Warszawie. Ale do brzegu, nie będę gadał o easter eggach, bo o easter eggach dostatecznie dużo osób mówi. No chyba że wspomnę o tym, że pojawia się numer A sto trzynaście, który pojawia się we wszystkich animacjach Pixara i jest tą wielką niewiadomą. Niemniej jednak mamy ten bardzo fajny prawniczy case, w którym pan przychodzi do kancelarii i mówi, że w sumie chciałby pozwać dziewczynę, która podawała się za celebrytkę i się z nim umawiała, a okazała się tak naprawdę zmiennokształtną kosmitką. I byłoby to takie klasyczne roszczenie cywilne z gatunku bezpodstawnego wzbogacenia albo świadczenia, którego podstawa odpadła, i udaje się wygrać tą sprawę przez udowodnienie, że nasz klient jest kretynem, ponieważ się nie spodziewał, że to jest nie ta osoba, co też zdarza się w prawdziwym życiu, ale chodzi mi bardziej o inny wątek. Jak ta zmiennokształtna mieszkanka Nowego Asgardu, która de facto jest elfem z Alfheimu, staje przed sądem, to mówi o tym, że jest jednocześnie córką jakiegoś przedstawiciela dyplomatycznego, jeżeli chodzi o Nowy Asgard. I miałoby to ją obdarzać immunitetem w tym procesie. Sąd po prostu mówi taki wał, nie jesteśmy w Nowym Asgardzie, procedujemy. No ale zarzut jest dość poważny, jakby co, mógłby powodować nieważność tego procesu. I teraz zaczęło mnie ciekawić, w jaki sposób ustawodawca wewnątrz takiego fikcyjnego świata zareagowałby na fakt istnienia kosmitów, uchodźców z innych wymiarów i chociażby istnienie Nowego Asgardu. W sensie, czy Nowy Asgard jest uznanym państwem, czy z racji tego, że znajduje się w Norwegii, to jest na przykład częścią terytorium Norwegii i wszyscy obywatele Nowego Asgardu są jednocześnie obywatelami Norwegii? No bo gdyby Nowy Asgard był uznany, jednocześnie miał takiego przedstawiciela dyplomatycznego, to to faktycznie na określonych zasadach nie można by było prowadzić z udziałem najbliższej rodziny takiej osoby procesu. I żeby było jasne, mówię tu bazując na regułach procesowego prawa polskiego, no bo amerykańskim się wypowiadać nie zamierzam. Czy w ogóle można pozywać kosmitów przed sąd? Jak w ogóle egzekwować takie wyroki? Ale już abstrahując od tego, kosmicznie bawi mnie motywacja Wonga. No bo patrzcie, potrzebował godnego przeciwnika, więc wyciągnął sobie abominację z więzienia, a potem zaproponował mu miejsce schronienia, ten chciał wrócić, więc odstawił go do celi. I abstrahując od tego, że Wong musiałby mieć świadomość tego, że popełnił przestępstwo, no bo jakby nie było, pewnie więzienia istnieją też w jego otoczeniu, więc powinien wiedzieć, jak działają, no to serio? Nie miał żadnego innego godnego przeciwnika? Żadnego demona? Innego czarodzieja? Hulk się nie zgodził na mały sparring? Może tak naprawdę ta komisja, która dokonywała wyboru kolejnego najwyższego czarodzieja, po prostu nie chciała, żeby to był Wong i dała mu jakiś warunek nie do spełnienia, a on wyciągnął super złoczyńcę z więzienia tylko po to, żeby udowodnić, że jednak da radę. Także na przyszłość mam nadzieję, że nikt w M C U nie zapomni o tym, że Wong jest ścigany i że aresztują go przy najbliższej okazji.
A i ktoś pytał jeszcze o to, dlaczego on w zasadzie wie o tym, że wymazano pamięć w No Way Home, ale w samym serialu on mówi tylko o wymazywaniu pamięci, więc odwołuje się do swojej rozmowy z doktorem Strange'em z No Way Home, kiedy mówił mu, że to jest bardzo zły pomysł. Więc założyłbym, że może wiedzieć o tym, że doktor Strange użył tego czaru i wymazał pamięć. Niemniej jednak to nie znaczy, że wie, że Spider-Man to Peter Parker, bo to wynikało z pytania. I na końcu odcinka pojawia się najmniej kompetentna wersja takiej ekipy, która nazywa się Wrecking Crew, jaką w życiu widziałem. Biorąc pod uwagę, że w przeszłości ich komiksowe wersje szły jeden na jeden z Thorem i dawały radę, no to to trochę dyskontowe wersje. Ale może po tym, jak podpierniczyli sprzęt jakiemuś asgardzkiemu robotnikowi, to pójdą po rozum do głowy i użyją jakichś artefaktów albo innych cudów, żeby stać się lepszymi. No nic, znowu tydzień czekania.